Dzień dobry. Dziś przedstawiam Wam fotelik BabySafe Westie. Fotelik z homologacją iSize. Standard iSize oznacza, że fotelik przeszedł rygorystyczne testy zderzeniowe przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Fotelik na bazie obrotowej, co pozwala na łatwe wsadzanie i wysadzanie dziecka. Fotelik może być ustawiony przodem lub tyłem do kierunku jazdy. My radzimy, aby dziecko przez cały okres podróżowania było ustawione tyłem do kierunku jazdy. Teraz przeprowadzę Was przez wszystkie najważniejsze funkcje oraz sposoby montażu fotelika. Pamiętajcie jednak o lekturze instrukcji obsługi, w której znajdziecie wszystkie najważniejsze informacje o bezpiecznym użytkowaniu fotelika. Westie to fotelik wyjątkowy. Zacznę od tego, że wszystkie jego funkcje są kontrolowane przez elektroniczne czujniki. Potrzebuje więc zasilania. Przygotujcie sześć baterii A A, tak zwanych paluszków. Śrubokrętem odkręcamy pokrywę pojemnika i umieszczamy w niej baterię. Zamykamy pokrywę i włączamy fotelik, naciskając przycisk Start. Aktywacja wskaźników zostanie potwierdzona poprzez trzykrotne błyśnięcie wszystkich kontrolek. Fotelik jest gotowy do montażu. Teraz przygotowujemy fotel auta. W starszych modelach niezbędny będzie montaż przelotek, które ułatwią dostęp do zaczepów. W nowszych pojazdach zaczepy są w plastikowych osłonach montowane fabrycznie. Nie będzie więc potrzeby ich zastosowania. A teraz wyciągamy ramiona mocujące systemu ISOFIX. I tu niespodzianka. Ramiona wyposażone są w lampki L E D, które automatycznie się włączą. Sami wiecie, jak to pomaga. W aucie, nawet w trakcie dnia, za fotelikiem nie jest zbyt jasno, a co dopiero w nocy. Z Westim nie montujemy po omacku. Wprowadzamy mocowanie w przelotki i dosuwamy fotelik, aż usłyszymy kliknięcie, a kontrolki ISOFIX zmienią kolor z czerwonego na zielony. Noga stabilizacyjna jest bardzo ważna, zapewnia bowiem kolejny punkt podparcia fotelika. Aby ją prawidłowo zamontować, należy wcisnąć przycisk blokady długości, a następnie wydłużamy nogę, tak aby całą powierzchnią stopy oparła się o podłogę pojazdu. O prawidłowej pozycji powiadomi nas kontrolka, która zmieni kolor z czerwonego na zielony. Teraz pozostaje nam tylko zapięcie dziecka w foteliku. W foteliku obrotowym jest to dość proste, bo siedzisko możemy mieć na wprost drzwi pojazdu. Zapinamy klamry pasów. Pamiętajcie proszę, pasy muszą być napięte.
Nie zapinamy dziecka ubranego w zimową kurtkę. To nie jest bezpieczne. Tak poprowadzone pasy będą zbyt luźne. Jeżeli obawiacie się, że dziecko zmarznie, zanim w samochodzie włączy się ogrzewanie, możecie przykryć je zdjętą kurtką lub dodatkowym kocykiem. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Teraz fotelik razem z dzieckiem obracamy w wybranym kierunku. My zalecamy, żeby maluchy jak najdłużej podróżowały tyłem do kierunku jazdy. O prawidłowym zapięciu pasów oraz blokadzie bazy obrotowej poinformują nas kontrolki. Zmienią kolor na zielony. Powiecie, co się stanie, gdy baterie się wyczerpią, a nie będziecie mieć nowych pod ręką. Żaden problem. Wszystkie funkcje fotelika są również monitorowane przez analogowe wskaźniki. Wszystkie muszą wskazywać zielony kolor, co potwierdza prawidłowość montażu. Westie to fotelik w pełni multimedialny, jedyny taki na rynku. Możesz kontrolować wszystkie jego funkcje za pomocą dedykowanej aplikacji, którą łatwo ściągniesz na swój telefon. Jest bezpłatnie dostępna do pobrania w Google Play oraz App Store. Działa więc w każdym systemie operacyjnym. Po pobraniu aplikacji postępuj zgodnie z instrukcją na ekranie. Podaj swój adres e-mail, na który zostanie przesłany kod aktywacyjny. Należy go wpisać, a następnie potwierdzić hasłem. Aplikacja jest już zainstalowana. Uruchamiamy ją ponownie, podając adres e-mail oraz hasło. Następnie po zalogowaniu na głównym ekranie kliknij ikonkę ustawienia w lewym górnym rogu. Wybierz Zarządzaj fotelikiem i kliknij Dodaj fotelik. Aplikacja zacznie szukać urządzenia. Gdy na ekranie pojawi się urządzenie oznaczone ciągiem znaków rozpoczynającym się od liter W D, należy go kliknąć. Aplikacja zidentyfikuje nasz fotelik Westie i się z nim połączy. Teraz wszystkie funkcje możemy kontrolować za pomocą swojego telefonu. Kontrolki informują o zapięciu pasów wewnętrznych fotela, prawidłowym zapięciu mocowania ISOFIX oddzielnie lewego i prawego, blokadzie prawidłowej pozycji bazy obrotowej, blokadzie nogi stabilizacyjnej. Kolor niebieski ikonek informuje o prawidłowym montażu, czerwony oznacza błąd. Mamy też nowe rozwiązania, o których po prostu musicie wiedzieć. Po pierwsze, nawet będąc najbardziej roztargnionym rodzicem, nie zostawicie dziecka samego w samochodzie na dłużej niż cztery i pół minuty. Gdy telefon straci połączenie z fotelikiem, poinformuje Cię sygnałem alarmowym. Po drugie, w foteliku zamontowany jest czujnik temperatury. Aplikacja poinformuje Cię, gdy temperatura spadnie poniżej minimum lub przekroczy wskazane maksimum. Nie musisz się martwić, czy dziecku będzie za zimno, czy za gorąco. To komfort klasy premium.
Na koniec dziękuję Wam za wybór fotelika BabySafe Westie i zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie czekają na Was informacje na temat naszych bezpłatnych programów. Czteroletnia gwarancja, karta informacyjna dziecka, wymiana fotelików powypadkowych czy fotelik zastępczy. Życzę Wam szerokiej drogi i do zobaczenia!